Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy tutaj W dwieście cztery z silnikiem sześć pięć jeden. Przebieg wiecie jaki jest. Samochód przyjechał na wymianę rozrządu. Co do odgłosu, jaki jest przy odpalaniu tego silnika, jest po prostu miazga. Poświęcę się, ewentualnie będziemy robić tu remont silnika, jak to odpali się, rozleci w tym momencie. No ale jakoś do warsztatu musimy wjechać. Samochód odpalony był rano przez właściciela. Po dwóch tygodniach postoju nie rozleciał się, to mam nadzieję, że jak dziś rano przyjechał, postał do południa, do wjazdu do warsztatu, nie rozleci się nam tym razem. E, oczywiście jest tu wielkie ryzyko, bo dźwięk, jaki jest słyszalny, jest po prostu prze, prze niedobry. Także dla waszej wiadomości, dla waszego słuchu, żebyście zobaczyli, jak jest przekichany, jak silnik odpala, żeby też zobaczyć, co jest w środku, jak wygląda rozrząd. E, zobaczycie, co tam się dzieje i jaki jest dźwięk, więc zapalamy. O Boże! <laughs> Powiem wam, że ja pierdzielę. No i się stało, jak już zapalił, to do warsztatu wjedzie i już nie będzie ponownie odpalany yy, przed demontażem rozrządu. Także jesteśmy już bezpieczni, no ale tutaj pod tym deklem naprawdę, naprawdę będzie się działo. Także zobaczymy w dalszej części filmu, jak to wygląda od wewnątrz. No i mamy tutaj silnik wyciągnięty, rozebrany już rozrząd, tak jak mówiłem. No i zobaczcie, co tutaj tu się dzieje akurat. To tak wygląda w takiej formie. Czyli jak widzicie, bardzo mocno rozciągnięte to jest wszystko. Spodziewałem się tutaj uszkodzonych kół. No ale koła wyglądają bardzo dobrze, no ale łańcuch no, nie przejdzie czegoś takiego. Jest to takie odpalenie, żeby to, to wszystko naciągło. Oczywiście tutaj jest napinacz, ślizg. To jest po prostu pierwszy taki obraz po ściągnięciu tej płyty czołowej, tutaj tylnej, po ściągnięciu tego. Tak to wygląda. Gdzieś tu jakiś już silikon widać, ktoś tu już gdzieś był. Na głowicy tutaj widzimy jakieś hieroglify. Szaro, coś tam, coś tu jest, już coś tu gdzieś było robione. No ale rozrząd tutaj chyba został oryginalny, no i niestety nie powiodło się tutaj W tym samochodziku, jak widać, jest to bardzo, bardzo naciągnięte, przez co odpalenie powoduje długie, długie naciągnięcie tego wszystkiego olejem. No i to właśnie ten odgłos tego tutaj chrupania. Też już mamy, jak widać, wyżłobienie na głowicy, czyli też już uderza o głowicę. No i powiem szczerze, że tutaj chyba nie będziemy nic więcej się już skupiać na tym motorze, ponieważ wygląda sytuacja jak wygląda. Już nie było po drodze żadnych większych niespodzianek. Standardowa sytuacja. Po prostu wymiana rozrządu. Jeszcze skorzystając dograć kawałek. Mamy tutaj silnik jeden osiem T F S I z, ze Skody, jest to silnik Volkswagena. Ten taki, co tam dawno, dawno na którymś filmiku sobie wisiał na podnośniku, w końcu znalazł się czas na niego, żeby się za niego zabrać. Oczywiście wypaliło tutaj dziurę w zaworze wydechowym. Jak widzicie, na niektórych zaworach wydechowych czy też ssących też jest duży nagar. Tutaj silnik sobie po prostu palił olej, co powoduje zwiększoną temperaturę. No i takie właśnie klimaty. Tutaj mamy kolektor akurat wydechowy, ale Wam pokażemy jeszcze, co się dzieje właśnie w ssącym. Co były właśnie te tematy, jakby to tam zbliżyć, zaświecić. O, jest, widać. Co właśnie dużo jest tematów na te silniki F S I, czy tam te C G I z bezpośrednim wtryskiem. Tutaj, o, tu jest ten akurat obmyty, na tej dziurze na zaworze obmyte są zawory. No ale każde inne w tych sprawnych zaworach są już takie grzybki oblepione dosyć ostro. Są to właśnie te skutki stosowania tych silników z bezpośrednim wtryskiem, gdzie zawory nie są obmywane paliwem, tylko po prostu cały czas zbiera się w nich, na nich ten nagar właśnie. I to tak właśnie wszystko po czasie wygląda. Także tutaj mamy też do roboty jeszcze przy okazji remont w tym Volkswagenie. Oczywiście to jeździ w Skodzie, no ale powiedzmy, że Volkswagen. No i tak to wszystko wygląda. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.